Cześć! Dawno, bardzo dawno nie było testu na żywo i pomyślałam, że dzisiaj sobie taki wykonamy. Mam włosy totalnie, totalnie do mycia, więc jest to odpowiedni moment. Nie wiem, czy wiecie, ale w ubiegłym roku marka Zara wydała produkty do włosów. Najpierw była jedna linia, że tak powiem, i potem wyszła druga, jakoś w październiku, listopadzie dwa tysiące dwudziestym czwartym. No i wydaje mi się, że te dwa produkty, które ja mam, są właśnie z tej linii. A mianowicie mam tutaj krem i olejek nabłyszczający. Obydwa produkty mają nabłyszczać, ale jak się domyślacie, no ja wzięłam je głównie ze względu na ich skład, który jest naprawdę zacny, bardzo ciekawy. No jestem mega podekscytowana. Może się mylę, ale tak mi się wydaje, że większość z Was nawet nie wiedziało, że Zara ma produkty do włosów. Ja też byłam bardzo zdziwiona i jak wyszła ta druga linia, chyba nabłyszczająca, wiecie co, nie wiem, muszę sprawdzić i najwyżej napiszę, to bardzo się ucieszyłam, bo składy moim zdaniem były o wiele lepsze, a może inaczej, dopasowane do moich włosów. Takie składy, które ja lubię. No i nie ma co mówić, design produktów jest boski, prezentują się przepięknie. Zarówno krem, jak i olejek kosztowały sześćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt. No i jak zawsze w testach na żywo najpierw opowiem Wam troszkę o tych produktach. Krem do włosów nabłyszczający ma sto pięćdziesiąt mililitrów. Silnie działający krem do stylizacji i pielęgnacji włosów, który ujarzmia puszenie, definiuje teksturę i wygładza włosy. Nadaje zdrowy połysk wszystkim rodzajom włosów. Wyprodukowano w Hiszpanii, więc oprócz tego nabłyszczenia i tak dalej, jest też to krem do stylizacji, także fajnie. No i jeśli chodzi o skład, nie mamy tutaj żadnych protein, za to są polimery, silikony. To, co lubię najbardziej w stylizatorach takich e, mało naturalnych, że tak powiem, bo te składniki świetnie trzymają skręt. Więc pokładam duże nadzieje w tym produkcie. Nie ma tutaj ani grama gliceryny, ani składników nawilżających. No można powiedzieć, że ten krem jest emolientowy. Tu gdzieś pod koniec składu jest olej kokosowy, ale myślę, że jest go na tyle mało, że raczej go nie odczuję. Oczywiście jeśli odczuję, dam Wam znać. No na podglądzie wygląda to przepięknie. Jeszcze światło od lampy odbija się. I drugi produkt, olejek nawilżający, który nawilża bez obciążenia i nadaje połysk. Wyprodukowano również w Hiszpanii. No oczywiście ten olejek użyję na końcówki, na mokre i na suche włosy. Jeśli chodzi o skład, to też mnie zainteresował, dlatego że no, jest silikonowy. I tutaj również nie ma protein, nie ma gliceryny, mamy tutaj jeszcze jakieś dodatkowe olejki, no ale głównie na górze składu są silikony, także liczę na bardzo fajną ochronę i wiecie, takie nabłyszczenie, wygładzenie, także... Tak więc co, ja bardzo się cieszę, że czuję ekscytację przed tym testem, zwłaszcza że no nie widziałam jeszcze ani jednej recenzji, jeśli chodzi o te produkty, więc tym bardziej mega, mega mnie to ciekawi. E, więc idę myć włosy i widzimy się zaraz. Słuchajcie, nagrywałam, nagrywałam i się nie nagrało, więc zacznijmy jeszcze raz.
E, tutaj sobie ułatwiłam sprawę ręcznikiem, żeby mi się nic nie lało po bluzie, po plecach, ale wiadomo, jak to się skończy. Najpierw pokażę Wam, czego użyłam do umycia włosów, jaką maskę, żebyście mieli ogląd na całą pielęgnację przed stylizacją. No i zaczęłam od peelingu. Moja skóra głowy bardzo już tego potrzebowała. Już go Wam ostatnio pokazywałam. Jest to marka Aromase. Jest to peeling pieniący się. Taki trochę peeling szamponowy. <laughs> No ale no kwestia jest taka, że on po prostu się bardzo pieni. Aplikujemy go na suchą skórę głowy. Chwilę masujemy i dosłownie od razu pojawia się piana. Trzymamy go tak do pięciu minut. Jest świetny pod tym względem. Bardzo na plus, zwłaszcza jak nam się spieszy. Następnie zaaplikowałam, jak, jak już peeling, no to oczyszczający szampon. Wake It Up Unven. Jest to kawowy szampon enzymatyczny. On tu też ma enzymy złuszczające, też bodajże składniki chelatujące, ale przede wszystkim mocne detergenty, które oczyściły mi całe włosy i skórę głowy. Bardzo fajny, już mam go na wykończeniu. Szczerze nie wiem, ile buteleczek tego produktu zużyłam. No i słuchajcie, i mamy tutaj też moje maski. I to nie jest, powiem Wam tak, że ja je jakoś turbo często używam. Niestety, najchętniej bym je używała co mycie, ale no mam też inne produkty do testowania, też produkty, które mam do zużycia, a nie chcę wyrzucać ich. Także stwierdziłam, a niech dzisiaj będzie ten dzień, gdzie użyję te moje dwa cudeńka. No i oczywiście zaczęłam od czegoś proteinowego, a taka jest moja maska zmiękczająca, odżywienie i zmiękczenie. Ona jest pechowa, słuchajcie, bosko zmiękcza, bosko. To jest taki mój pewniak, też na niej rozczesuję włosy, coś wspaniałego i też podbija skręt. Jest wiele aminokwasów w składzie. No i po spłukaniu tej maski użyłam dociążającą, dociążenie i wygładzenie, która ma emolienty, silikony i pozostawiłam ją na włosach na jakieś piętnaście minut. Nałożyłam turban i przeczekałam, umyłam włosy i teraz jestem tutaj z Wami. Dobra. Przechodzimy do testu. Mam mój grzebień. Oczywiście zawsze przed stylizacją rozczesuję całe włosy, żeby się upewnić, że nie ma żadnych kołtunów. Nie mam tutaj spryskiwacza, więc pójdę szybko zmoczyć włosy pod wodą, bo tutaj chwilę siedziałam, nagrywałam. One są takie, no jak widzicie, są mokre, ale jednak one muszą troszkę bardziej ociekać tą wodą, jeśli chcę mieć udaną stylizację, a właściwie no nie wiem, czy będzie udana, ale wiecie, o co chodzi. No, zróbmy to tak jak zawsze na ociekających wodą włosach. Okej, jestem, wiecie, ja po prostu nie lubię, jak już widzę, że te włosy się plączą, końcówki, bo one są już suche i takie nierozczesane, no i tak odstają tak pojedynczo. Teraz one są fajnie złączone. Ciekawe, czy to widać w kamerze. No, zdejmę, dobra, ten ręcznik, bo to nie ma sensu. Krem. Mamy pompkę. Czuję tu takie łąkowe kwiaty.
Ale jest to bardzo, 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 bardzo delikatny zapach. Bardzo, bardzo delikatny. Taki, że trzeba się skupić, żeby w ogóle wyczuć. Teraz jak rozmasowałam, może trochę bardziej czuć. No taka lepiąca się, trochę klejąca konsystencja, ale dosyć rzadka. No i powiem Wam, że faktycznie automatycznie mam poczucie, że muszę więcej tego produktu nałożyć, dlatego że jest rzadszy. I rzadko zdarza się, że się mylę w tej kwestii, więc tutaj też no, nałożę produktu więcej. Ale z drugiej strony jest szansa, że <laughs> no przesadzę. Przesadzę i tak, mimo tej rzadkości. Niestety jest to stylizator typu, że można go nakładać i nakładać. Bo szczerze nie czuję za bardzo go na włosach. Może włosy są bardziej miękkie, ale nie wyróżnia się ani kleistość, ani nic z tych rzeczy. Ani obciążenie, absolutnie nic. Powiem Wam, że też w tym kremie czuję cytrusy, co bardzo mi odpowiada. Trochę jakby mi tak przed chwilą tak przeleciał zapach Dolce and Gabbana Light Blue. Wiecie co, ja mam takie przeczucie, że mam takie przeczucie, że powinnam jeszcze dodać, czy nie? I ono mówi mi, że tak, jeszcze troszkę. Ciekawe, czy macie tak samo. I czy to przeczucie faktycznie Wam pomaga, czy niezbyt. No bo u mnie to i tak <laughs> różnie bywa. Dobra. To już? Czy nie już? Dobra, jeszcze tak troszkę. Tak troszkę z tyłu. To ogólnie z tej strony słyszę, że powinnam jeszcze dołożyć, ale ta strona mówi mi, weź już daj sobie spokój, także dobra. To jest minus testów na żywo, że nigdy nie wiesz. Nigdy nie wiesz, jaka ilość będzie odpowiednia, ale dobra. Będzie ok. I mamy olejek. Również jest pompka. No, też to jest rzadkie. No i właśnie to jest magia stężeń w produkcie. Macie w składzie wysoko silikony. Mogłoby się wydawać, że konsystencja będzie no chociaż gęstsza taka, a tutaj mamy lejący się olejek. No i też, no nie wiem co myśleć, bo ja jestem fanką gęstszych konsystencji jednak przy moich włosach. No ale okej, zobaczymy. Zapach też jest taki bardzo delikatny, ledwo wyczuwalny, ale ogólnie kosmetyki są przyjemne w użytkowaniu. I włosy nad karkiem. Ok, jestem ready do wysuszenia włosów. Zobaczcie, tutaj mam taką nowość Dyson Nural. Kupiłam sobie tą suszarkę jakieś dwa trzy miesiące temu. Ciągle testuję, ale będzie odcinek na kanale o niej na pewno. No ogólnie to jest przepiękne, ale dzisiaj nie o tym. Idę suszyć włosy i widzimy się zaraz. Słuchajcie, mam już pewne przemyślenia, ale strasznie pryska ten olejek. Zaaplikuję go na suche włosy i przejdziemy do podsumowania. Przede wszystkim ten głos mówił mi dołóż jeszcze, dołóż i faktycznie gdybym dołożyła, byłoby ok, bo no utrwalenia dużego tutaj nie będzie. A na pewno nie będzie to utrwalenie na kilka dni, dlatego że jak widać ten krem prze, przepięknie podkreślił mój skręt, jak najbardziej. Generalnie jak dotykam pasma, no to czuję, że one tak z dzisiaj na pewno będą trzymały się w ryzach, ale przypuszczam, że już jutro no ten skręt będzie taki, wiecie, wykrzywiony, dlatego że nie czuję takiego mocnego utrwalenia, ani nic z tych rzeczy. Myślę, że to jest taki jednodniowy efekt, aczkolwiek bardzo ładny, nie mówię, że nie. Też włosy bardzo ładnie się błyszczą. Myślę, że no, włosy są bardzo ładnie podkreślone. Wszystkie zalety są bardzo ładnie uwidocznione, ale jeśli szukacie czegoś mocniejszego, takiego utrwalającego, no to raczej nie jest to ten krem. No, widać od razu, tak, że jest ładna objętość, ale jakiegoś turbo utrwalenia nie ma. Ach, jakie one są piękne. Natomiast jeśli chodzi o olejek, to tak jak mówiłam, konsystencja jest rzadka. Być może zużyję go, nie mówię, że nie, ale no ja lubuję się w gęstszych konsystencjach. To takie właśnie zaskoczenie, jeśli chodzi o skład. Po składzie bym powiedziała, uuu, będzie gęsty. A tu nie, a tu nie. Tak czy siak bardzo się cieszę, że razem z Wami przetestowałam te produkty. E, dajcie znać, co sądzicie o mojej fryzurze. Jest szansa, że jutro uda mi się dograć kawałek mm, i pokazać Wam, jak moje włosy będą wyglądać. E, jeśli coś by się zmieniło, jeśli może faktycznie te moje włosy byłyby szał, szał, ciał, jeśli chodzi o utrwalenie, to również dam znać. Aczkolwiek już wiele stylizatorów przetestowałam i bardzo, no tak na dziewięćdziesiąt osiem procent uważam, że no jutro te loki będą wygniecione. Ale tak jak mówię, jeśli uda mi się to pokazać, to oczywiście to zrobię. Jeśli mi się nie uda, to już żegnam się z Wami teraz. Dzięki, że byliście ze mną aż do końca. Yy, dajcie znać, jak Wam się podoba ten efekt, czy takie testy na żywo to są odcinki, które Was interesują. Ja Wam życzę cudownego tygodnia, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!